Informacja o kanale.
Dobra. Hmm. Postawię tylko telefon i już. Um, chodź trochę tutaj. Cześć, ja, ja jestem Nikola, tu jest Paulina.
Paulina.
Tak. Borysio! Dobra, nieważne. Tu jest Borys, tam, dobra.
To jest
Um, Paula. E, tu jest krótka informacja na naszym kanale. Dzisiaj założyliśmy kanał, no i zrozumcie, no. Troszkę zrozumcie.
troszkę tylko mało, ale będzie dużo.
Okej. Okay. Na kanale będą e, na przykład tańce z muzyką, no nie? Dając przykład. Hmm. Paula, dawaj jakąś muzyczkę. No i jest, będziemy jakieś tam tańce. Najczęściej będzie tańce. Czyż nie? No. Ej, zatańczymy dlatego. Będziemy czasami razem, czyli teraz. Nie wiem jak to.
Sprawa.
No czasami razem, no. No nie?
Na myśli byle gdzie.
Ale dobra, rzadziej. Czasami będziemy śpiewać piosenki.
Siadam na psie, jadę.
Albo czasami będziemy jakieś przygody nagrywać, jak piknik. No nie.
Nie.
Będziemy też nagrywać różne inne, na przykład z gier, yy, dając przykład z, yy, z gier, dając przykład. Hmm. Daj przykład z gier.
Mamy start transformice, bla bla land.
I tak dalej. Pan fu. Dobra. Tak, i będzie, mam nadzieję, że będzie fajnie. Czasami będziemy na przykład z pet shopów, ale rzadziej, no.
Hmm.
Ale będziemy czasami, no. No i będzie różnie, będą różne filmiki o różnych rzeczach, różne, no, playlisty.
Ręka mnie boli.
<laughs> No, jeszcze nie, no i będziemy kombinować z profilem jeszcze. No, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Czasami będziemy nagrywać, jak coś zrobić, no nie?
Śmieszne.
Prawda? Albo jakieś śmieszne rzeczy, lajaj.
Je, jak dzisiaj.
Tak, y, czasami będziemy właśnie challenge, jak właśnie już nagrałyśmy jeden challenge z malowaniem ust na ślepo.
Śmiejecie się. Miuk.
Wyszło koszmarnie. Bo ktoś mi pomalował włosy i oko. Ale przypadkowo też pomalowałam jej do ust.
A ty mi zęby.
Tak, było to piękne. Okej, mam nadzieję, że to info.
Jadę na
Borys, to nie koń!
Spoko.
Paulina raczej. Bo Chciałam na nią. Informacja! Dziękuję!